Kochani, w naszym programie Słowo blisko Ciebie przychodzi czas na lekturę listu do Kolosan. Bardzo serdecznie zapraszam na kilka słów wprowadzenia. Otóż Kościół w Kolosach został założony przez współpracownika świętego Pawła, niejakiego Epafrasa. Nie znamy jednak bardzo dokładnej daty, kiedy to się stało. Wiemy natomiast, że w jakiś czas po powstaniu gminy pojawiły się tam pierwsze problemy i zasadniczo chodzi o dwie kwestie. Po pierwsze, jest to kwestia tak zwanych judaizantes, czyli tych chrześcijan, którzy ciążą ku judaizmowi i naciskają na to, aby zachowywać prawo Starego Testamentu. Ten problem pojawiał się w wielu gminach, zarówno na terenach greckich, jak i na terenach Azji Mniejszej. I drugi problem, mianowicie mamy w liście do Kolosan ślady pierwszej gnozy chrześcijańskiej. Niektórzy autorzy komentarzy biblijnych mówią o pregnozie, czyli o takiej pierwotnej formie gnozy, czyli można powiedzieć w pewnym sensie już błędnych nauk, wypaczenia nauki chrześcijańskiej. Paweł bowiem przestrzega w tym liście, aby nie dać się zagarnąć przez filozofię, która jest tylko ludzkim wymysłem, i aby nie ulegać jakiejś przesadnej czci aniołów czy istot niebieskich. Widać więc, że to takie elementy gnozy pojawiły się w gminie w Kolosach i z tego powodu Paweł pisze list do mieszkańców tej gminy, aby przywołać ich do porządku, a pisze z więzienia w Rzymie, czyli w latach sześćdziesiąt jeden do sześćdziesiąt trzy. Zwróćmy uwagę na kilka istotnych elementów przesłania tego listu. Po pierwsze, podobnie jak w innych listach, Paweł tym razem bardzo krótko, ale nawiązuje generalnie do ogólnego dzieła Jezusa, do tego, co Jezus dokonał. Mianowicie, że będąc po prawicy Ojca zstąpił na ziemię, stał się człowiekiem, umarł, zmartwychwstał i powrócił do Boga, a później to samo obiecuje każdemu, kto przyjmie chrzest i otworzy swoje serce przed Nim, przed Jezusem, przyjmując Go jako Pana i Zbawiciela. Tym razem w pierwszym rozdziale bardzo krótko Paweł do, wspomina o tym, czego dokonał Jezus w życiu każdego chrześcijanina i mówi tak. Z radością dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On uwolnił was spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swojego umiłowanego Syna, czyli przeniósł nas na prawicę Ojca. To jest to wyniesienie człowieka, który przyjmuje chrzest i przyjmuje Jezusa jako Pana i Zbawiciela.
Mamy więc nawiązanie do podstawowego dzieła, którego dokonał Jezus tu na ziemi, i chwilę później pojawia się znów bardzo piękny, starożytny, chrystologiczny hymn. Po raz kolejny Paweł sięga po pieśń liturgiczną, nie jest on więc autorem tego hymnu, ale przystosował y, słowa pieśni przypuszczalnie, która była śpiewana w liturgii chrześcijańskiej i włączył ją do swojego listu. Popatrzmy, to jest ten fragment, kiedy Paweł mówi o Jezusie tak. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia, w nim zostało wszystko stworzone, byty widzialne, niewidzialne, trony, panowania, zwierzchności, władze. Później Paweł mówi, że w nim zamieszkała cała pełnia bóstwa. Piękny hymn uwielbienia skierowany w stronę Chrystusa. I tutaj warto już zwrócić uwagę na pewien problem, który bardzo często pojawia się właśnie w komentarzach do tego hymnu. Otóż zwróćmy uwagę na to stwierdzenie Pawła, on jest obrazem Boga niewidzialnego. Jest to niezwykle ważkie stwierdzenie, dlatego że wiemy, że nawet wśród chrześcijan pojawiają się takie głosy, że nie powinniśmy czcić obrazów. Rzeczywiście obrazów jako katolicy nie czcimy, czcimy samego Boga, natomiast obrazy przekierowują naszą myśl ku Bogu. Obrazy przedstawiające bądź Chrystusa, bądź Matkę Najświętszą, bądź innych świętych. Chwalimy Boga w Jego świętych. Patrząc na obraz, oddajemy cześć samemu Bogu. I zwróćmy uwagę, że bardzo często ci, którzy odrzucają czy negują tego typu praktyki, powołują się na przykazanie dekalogu i mówią, że w Starym Testamencie jest zakazane tworzenie sobie takich obrazów i oddawanie im czci. Zwróćmy uwagę więc, jak dokładnie brzmi to przykazanie dekalogu. Pan Bóg mówi tak: nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ ja, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą. Zwróćmy uwagę, że nie ma tu bezwzględnego zakazu czynienia rzeźb i obrazów, ale jest zakaz czynienia ich w tym celu, aby oddawać im pokłon. I Żydzi, którzy bardzo skrupulatnie przestrzegali tego przykazania w dziejach Starego Przymierza, zwróćmy uwagę, walcząc o monoteizm, Czy nie czynili rzeźb i obrazów? Oczywiście tak. Nawet w najświętszym miejscu świątyni jerozolimskiej, na Arce Przymierza, stały postacie dwóch cherubów i spotykamy wiele takich wyobrażeń, zarówno mozaikowych w starożytnych synagogach, jak i malowideł, czy właśnie rzeźb, które przedstawiają różne postacie, ale Żydzi nie oddawali im pokłonu, oddawali cześć tylko pokłon samemu Bogu. Nie ma więc bezwzględnego zakazu czynienia obrazów i rzeźb, wtedy sztuka musiałaby nie istnieć. Natomiast jest zakaz oddawania czci takim przedstawieniom różnych postaci i tego i Żydzi, i chrześcijanie zawsze przestrzegają. Zwróćmy także uwagę, że Pan Bóg sam stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo. To my jesteśmy obrazem Pana Boga. I o ile rzeczywiście, na przykład popatrzmy, święty Jan w Starym Testamencie, święty Jan w prologu mówi, że Boga nikt nigdy nie widział, i to są czasy Starego Testamentu, to jednak gdy Jezus pojawia się na ziemi, mówi bardzo wyraźnie, kto mnie zobaczył, zobaczył i Ojca. Jest to więc absolutne uzasadnienie tego, że patrząc na Jezusa jako człowieka, dostrzegamy w nim także i bóstwo i dostrzegamy nawet takie przebłyski bóstwa Boga Ojca, nawet całej Trójcy Świętej. Jezus nam więc ukazał się, Bóg, w ludzkiej postaci. I dlatego Paweł stwierdza tutaj, On jest obrazem Boga niewidzialnego. Warto więc pamiętać, że takie oto argumenty stoją za tym, że zrodził się taki zwyczaj czynienia również obrazów osób oddanych Bogu, których nazywamy świętymi. I również patrząc na takie obrazy, naszą myśl przekierowujemy ku Bogu. Nie oddajemy czci samym świętym tak, w taki sposób, jak czynimy to Bogu. Oddajemy im cześć, szacunek jako ludziom, ludziom, którzy odkryli Boże drogi, którzy całym sercem zaangażowali się, pełnili wolę Bożą. W tym sensie oddajemy im cześć, szacunek, podobnie jak powinniśmy czcić, szanować ludzi wokół nas. Natomiast istotą tak zwanego kultu świętych jest to, że patrząc na tych ludzi oddajemy uwielbienie, najwyższą cześć samemu Bogu. Taka refleksja rodzi się właśnie na kanwie tego jednego zdania, iż Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego.
Zwróćmy uwagę także na kolejny ważny taki moment teologiczny, który pojawia się w liście do Kolosan, z którym czasem też mamy kłopot, mianowicie Paweł w pewnym momencie stwierdza tak: teraz raduję się w cierpieniach i ze swej strony w moim ciele dopełniam braki udręk Chrystusa dla dobra Jego ciała, jakim jest Kościół. Czasem rodzi się pytanie, co to znaczy? Czy Pan Bóg chce, żebyśmy cierpieli? Czy Pan Bóg zsyła na nas cierpienie? Co Paweł ma na myśli, mówiąc, że dopełnia braki udręk Chrystusa dla dobra Jego ciała, jakim jest Kościół? Oczywiście trzeba powiedzieć jasno, że męce Chrystusa, Jego śmierci absolutnie nic nie brakuje. Jezus poniósł nasze grzechy na krzyż, poniósł za nas śmierć i jest to absolutnie doskonałe dzieło odkupienia dokonane właśnie na drzewie krzyża. Natomiast po tym wydarzeniu, najważniejszym wydarzeniu zbawczym, po śmierci, zmartwychwstaniu, wniebowstąpieniu Chrystusa, zdajemy sobie sprawę, że Chrystus utożsamia się z Kościołem. Tak, Kościół jest ciałem Chrystusa, o tym mówi bardzo wyraźnie święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian w dwunastym rozdziale, rozwija tę myśl. Kościół, wszyscy wierzący jako ciało Chrystusa. Sam Paweł zresztą przekonał się o tym w drodze do Damaszku, bo prześladował Kościół, prześladował chrześcijan, a tymczasem słyszy od Chrystusa, który ukazał mu się w wizji, dlaczego mnie prześladujesz? Czyli Chrystus utożsamia się z Kościołem i ta myśl rodzi się już w dniu zmartwychwstania. Zwróćmy uwagę na tą niezwykłą scenę, którą opisuje święty Jan Ewangelista, kiedy to Maria Magdalena szuka Chrystusa przy pustym grobie, spotyka go, myśląc, że to ogrodnik, ale gdy go rozpoznaje, upada mu do nóg, a Jezus mówi do niej: nie dotykaj mnie. Dosłownie w Biblii Tysiąclecia czytamy: nie zatrzymuj mnie, dosłownie tłumacząc z języka greckiego, nie dotykaj mnie, ale idź do moich braci i powiedz im, że wstępuję do Ojca. To znaczy, że Jezus chce powiedzieć, jeżeli naprawdę chcesz mnie znaleźć, mnie zmartwychwstałego, jeżeli naprawdę chcesz spotkać mnie, który za ciebie oddałem życie i zmartwychwstałem, to teraz możesz mnie spotkać w Kościele. Idź do moich braci. Już Maria Magdalena nie może odnaleźć takiego Jezusa, jaki był za jej ziemskiego życia i jego ziemskiego życia tutaj na ziemi, ale jeżeli chce go naprawdę spotkać, to czyni to w Kościele. Chrystus utożsamia się z Kościołem. I teraz uwaga, kolejny motyw tej myśli, którą rozwijamy. Skoro Chrystus utożsamia się z Kościołem, to Chrystus zapowiadał prześladowania Kościoła. Cały dziesiąty rozdział Ewangelii Mateusza to jedna wielka zapowiedź prześladowań.
z powodu głoszenia Ewangelii. Będą was biczować w synagogach, wodzić przed namiestników i królów, brat wyda brata na śmierć, będziecie w nienawiści u wszystkich, przyszedłem przynieść miecz. To wszystko znajduje się w dziesiątym rozdziale Mateusza. Jezus zapowiada prześladowania Kościoła, z którym się utożsamia, a w Dziejach Apostolskich czytamy, że przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Przez wiele ucisków. Otóż ten cały ucisk zapowiadany przez Chrystusa jeszcze się nie dopełnił, jeszcze ten ucisk będzie trwał i dlatego Paweł mówi, dopełniam w moim ciele braku udręk Chrystusa, czyli Chrystusa jako Kościoła. Kościół jest ciałem Chrystusa. On i wszyscy chrześcijanie cierpią w Kościele, bo przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. I wreszcie może ostatni motyw, na który chciałbym zwrócić uwagę, jest też taki trudny troszkę moment teologiczny w drugim rozdziale tego listu do Kolosan, kiedy Paweł mówi tak. Was, umarłych na skutek występków i nieobrzezania waszego grzesznego ciała, razem z Nim, czyli z Chrystusem, przywrócił do życia, darował nam wszystkie występki, skreślił zapis dłużny obciążający nakazami i to właśnie, co było naszym przeciwnikiem, usunął z drogi, przygwoździwszy do krzyża. To, co było naszym przeciwnikiem, usunął z drogi, przygwoździwszy do krzyża. O co tutaj chodzi? Przecież do krzyża został przygwożdżony Chrystus, który nie był naszym przeciwnikiem, wręcz odwrotnie. Co więc Paweł ma na myśli, mówiąc yy, takie słowa? Otóż Jezus, umierając na krzyżu, wziął na siebie nasze choroby, nasze grzechy, nasze cierpienia i poniósł za nas śmierć. On się obarczył naszym cierpieniem, On został przebity za nasze grzechy. Jezus bierze na siebie skutki grzechu pierwszych rodziców. Jak wiemy, są trzy takie skutki: śmierć, cierpienie i grzechy nas wszystkich. Wszystko to Jezus przyjmuje na siebie zamiast nas. Z tym wszystkim zostaje przybity do krzyża i teraz On ten krzyż opuszcza, zmartwychwstaje i wstępuje do Ojca, a to, co było naszym przeciwnikiem, grzech, cierpienie, śmierć, za którymi to rzeczywistościami ostatecznie stoi szatan, zostaje przybite do krzyża, przygwożdżone, unicestwione. To właśnie ten obraz ma na myśli Paweł. To, co było naszym przeciwnikiem, zostało przybite, czyli unicestwione na krzyżu.
Chrystus krzyż opuszcza, przez zmartwychwstanie wstępuje do Ojca. Natomiast ta cała rzeczywistość zła, za którą stoi szatan, zostanie tam definitywnie już pokonana. I zwróćmy uwagę, że to jest dokładnie nawiązanie do dwóch obrazów. Jeden ze Starego Testamentu, drugi z Ewangelii Jana. Otóż w Starym Testamencie mamy taką scenę opisaną w Księdze Wyjścia, kiedy to Izraelici, wędrując przez pustynię, napotykają na plagę węży i bardzo duża ilość Izraelitów zmarła. Pan Bóg nakazuje Mojżeszowi umieść węża miedzianego i podnieść go na palu i każdy, kto spojrzy na węża, zostanie przy życiu. Możemy mieć pytanie, jak to jest możliwe? Przecież wąż jest symbolem zła, jest symbolem szatana. Dlaczego spojrzenie na węża miałoby y, ocalać życie? Otóż dlatego, że ten wąż jest miedziany, czyli martwy. Miedziany wąż nie uczyni nikomu nic złego. W związku z tym jest to zapowiedź unicestwienia szatana na krzyżu, na tym palu. I do tego właśnie, teraz ta druga myśl, która się pojawia już w Ewangelii Jana, nawiązuje Jezus w rozmowie z Nikodemem. Kiedy mówi, jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, aby wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Jezus więc rzeczywiście zostaje wywyższony na krzyżu, ale wraz z Nim całe to zło, które wziął na siebie, które jest konsekwencją grzechu pierwszych rodziców, zostaje też przybite do tego krzyża. I teraz jesteśmy właśnie w takim momencie, że to, co jest konsekwencją grzechu, zostało przybite do krzyża. Jezusowe zwycięstwo jeszcze się w pełni nie ujawniło, choć już się dokonało, absolutnie i definitywnie. Tak więc to, co było naszym przeciwnikiem, jest przygwożdżone do krzyża, choć jeszcze doświadczamy skutków tego zła. Do kiedy? Do momentu paruzji. To jest tak, jak już czasem porównywaliśmy ten moment do zakończenia drugiej wojny światowej. Niemcy ósmego maja podpisują definitywnie akt kapitulacji, czyli wojna jest definitywnie przegrana i nie ma odwrotu, bo ten dokument już jest sporządzony. Można też tu widzieć aluzję właśnie w liście do Kolosan. Skreślił zapis dłużny obciążający nas nakazami. Dokument już jest sporządzony, już jest skreślony, nasz dług. Natomiast pomimo tego, że dokument zakończenia wojny był podpisany, to oddziały niemieckie na terenach Francji zwłaszcza jeszcze przez kilka tygodni niszczyły miasta, wioski, zabijali ludzi, ginęli dzieci, kobiety, więc wojna już się skończyła, Niemcy jeszcze czyniły zło. Szatan już został pokonany definitywnie na krzyżu, ale jeszcze czyni zło do momentu ujawnienia się Chrystusa w czasie paruzji.
Zachęcam więc do lektury bardzo uważnej, skupionej listu do Kolosan.